Siemanko, z tej strony Kaju, witam was bardzo serdecznie w trzecim odcinku Volleyball Managera. No i dobra, słuchajcie, ja już tutaj przygotowałem naszą reprezentację na mecz z Serbią w Lidze Światowej. Także zobaczymy. No w ostatnim odcinku, kurde, taki emocjonujący tiebreak z Kubą w finale Pan American Cup, Pan American Cup. No i niestety przegrany. Trudno się mówi. Dobra. Tutaj podwyższymy sobie do 35, ok. I co? Ogramy sobie dzisiaj meczyki z Serbią. Trudny, naprawdę trudny rywal. Na początek na wyjeździe widzę tutaj. Ok. Na początku zagramy sobie na wyjeździe, słuchajcie. Od razu zobaczymy może naszą grupę w Lidze Światowej. Okej. Okej, no to nie jest łatwa grupa, tylko że to jest, zobaczcie, u nas Liga Światowa. I dlatego mamy pewny awans do Final Six, czyli do finałowej szóstki. Dobra, gramy z Serbią, trudny mecz. No właśnie, mówiłem, że trudny mecz. Chociaż wiecie co? Teraz tak sobie w sumie postanowiłem, że jednak chyba będę dawał grać tym młodym zawodnikom. Właśnie, skoro mamy pewny awans, czemu by po prostu nie dać tym, wiecie, tym zawodnikom niedoświadczonym, tym, którzy są podstawowymi zawodnikami grać. No w sumie to byłby dobry pomysł, dobra. Przegrywamy z Serbią 3-1. Dobra. Jedziemy z drugim meczem, ten odcinek będzie bardzo szybki. Ale takie będą odcinki podczas Ligi Światowej. Nie wiem jeszcze, jak podczas tych rozgrywek klubowych będą. Nie mam jeszcze zaplanowanego, jakie będą te, słuchajcie, właśnie odcinki. Kiedy będziemy grać tą Ligę Mistrzów, czy właśnie Puchar Polski i... No i chyba najważniejsze, plus Ligę, czyli Ligę Polską, taką jakby ekstraklasę. Dobra. Kurde, no Serbowie są dobrzy, są dobrzy. No na serio. Dobra. No ale to jest Serbia, no.
Naprawdę to jest świetna drużyna. Po dwa! Co oni zrobili nasi? Kurde, no! Powiem wam, że spoko, spoko. Tylko że tego tiebreaka niestety prawdopodobnie, ale tak na pewno przegramy. Kurde, najwięcej to w tym odcinku widzieliście tych zmian. Ciągle zmiany, nie? Zobaczymy sobie? Nie, myślę, że nie. Tylko w takich ważniejszych meczach. Jest! Tiebreak! Potrwał do 25 punktów. What the fuck? To jak z set, a do 15 się gra. Jo, oluju. Dobra. W następnym odcinku, słuchajcie, zagramy sobie, o proszę, z USA, czyli trudny naprawdę mecz. Dzisiaj jest zresztą mecz USA-Polska. To taki ten towarzyski w Lidze Światowej, ponieważ już oba zespoły zapewniły sobie awans do Rio. Także co, na razie! Cześć! Pamiętajcie o łapkach! Nara.